Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Movie Star Planet, w którym mi się kończy, zostało 14 minut i napiszę, że nagrywam. Tak, tu powie hej YouTube i napiszę, że mam 13 minut do końca. Ok, napisałam. I tak, i gdy zostanie jakieś 3 minuty do końca VIPa, to sobie pójdę tutaj do klubu VIP i tutaj już przeczekam cały czas. Tak to no, nie wiem, co na razie będę robiła. Na poprzednim odcinku no kupiłam sobie ten komplet, który mam aktualnie na sobie. Pozdrawiam Tini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Z. Przebierzmy się w to. Jeszcze włosy trzeba znaleźć. Boże, te włosy mi do tego pasują. Nie za bardzo. Czy no pasują, ale mam lepsze do tego. Podasz nazwę kanału? Tak, podam. Już. Podałam i tak, i... Nie, to nie były te włosy, tylko ten. Oki założyłam. Okej, dam suba. Super. Myślę ci uśmieszka. Dobra. Pozdrowisz? No dobra, mogę cię pozdrowić. Jeszcze raz pozdrawiam Tini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Z. Fajną masz animację, te. Oki. Co by tu porobić?
Nie wiem, nie wiem. Wiem, stworzę jakiegoś arta takiego jeszcze z jakimś tłem dla VIP. Albo wiem, zrobię coś takiego, że w tym dam jakieś tło dla VIP, które mi się podoba. Dajmy na to to. I dam tutaj różne takie rzeczy, które są dla VIP normalnie. I później to będę przemieszczać, jak mi będzie potrzebne. Nie no. Dobra, dajmy 10 minut do końca VIP. Stawię tutaj siebie. Jestem tutaj, ja. Jest tutaj ona. Nie wiem, co ja tu robię. No dobra. Nie wiem. Wiem. Zrobię 9 minut. Dobra. Zrobię coś takiego w stylu... Nie wiem. Dużo mnie. Ki. Tyle już chyba wystarczy. Nie mam za dużo tego. To się cały czas pojawia. Nie, dobra, to już nikogo nie ma. Dużo tu mnie nie powiem. Nie. Pousuwam trochę i zrobię taki artbook moje komplety czy jakoś, tak? Nie wiem, nudzi mi się, nie mam co robić.
Dobra, tyle kompletów chyba mam. Ale dobra, nie potrzeba mi aż tyle. Okej, więc... Boże, nie animka. Przybranie. Dam tu sobie ten mój nowy komplet, ten różowy. Buty. Jeszcze 7 minut, więc... O, dam sobie to uszy, masakra. No. A miałam to chyba tak dać. Tak i buty to miały być gdzieś tu. Okej. To jest mój pierwszy komplet. To, to, to. Tu, to jest to. O, dobra, nie chce mi się. Zapiszę to, a później to skończę. Okej. Mam ci autograf, bo mam jeszcze co 2 minuty, to mogę jeszcze szaleć z autografami. Dobra, zostało całe 5 minut VIPa, masakra. Masakra, jest mało, mało czasu do końca VIPa. No ale dobra.
Aha. Czekajcie, sprawdzę tylko coś. Sprawdzę, czy mi dała tego suba. Nie, nie dała. Miałam 7 subów i mam dalej 7 subów. Albo mi coś komputer trzeba otwierać, znaczy YouTube trzeba otwierać. Albo coś. No dobra. Co miałam robić? Bo nie wiem. Nie ogarniam. Jestem tępa. Dobra. Może sobie kupmy jakąś animację jeszcze. Jeszcze tak wiecie, na koniec. Tu raczej nie ma nic dla VIP. To jest dla VIP. A to? <laughs> A fajne. To? To jest fajne z tymi skrzydłami. Dobra, to słuchawkami kupuję. Oki. Dobra, to sobie to... Gdzie to miało być? Tu? Tak. Oki jest. Dobra, 3 minuty. Jak obiecałam, wchodzimy do klubu VIP. Jeszcze napiszę, że znajomych szukam, bo już później nie będę mogła przyjmować, więc napiszę, że szukam znajomych. Dobra, napisałam, że szukam znajomych. To już to jest chyba tylko jedna osoba, albo aż tak mi laguje. Raczej to drugie. A więc no. Siedzimy tutaj sobie już do końca VIPa przez 2 minuty, tylko sprawdzę i nagrywam. Tak, jak myślałam. No dobra. Jak skończysz VIPa... Ale jak skończysz swojego VIPa... Czy żebyś dała VIPa? Nie rozumiem. Oj, co to było?
Napisałam jej, że nie rozumiem. A ten jeszcze tutaj napiszę, że nagrywam. Okej, napisałam, że nagrywam. No wiem, że chodzi o status, tak. Mam status, że niedługo koniec VIP. No. Sobie zmienimy sobie jeszcze kolor tu na zielony, bo do tego komentu bardziej pasuje. I zmienimy, że minuta do końca VIPa, Boże. Dobra, minuta do końca VIPa jest. No. No, ale o co tobie chodzi? O co tobie chodzi? Okej. Czyli do końca twojego VIPa jest 0 minut. Jest kilka sekund. Napiszę. Po jedna minuta. Tak, jedna minuta. Nawet już mniej, już kilka sekund. No dobra, stoimy tu cały czas. Nie wiem, za ile mi się skończy, ale dobra. Za jakieś... To powiedz, jak ci się skończy. Dobra, powiem. Jeszcze napiszę, <laughs> że szukam znajomych, chociaż już za bardzo ten. A ty co napisałaś, bo nie zauważyłam. Ha, pozdrawiam. Lioninia 100. A zbiorę to. Zazwyczaj nie zbieram tych starych w chatroomie, ale dobra. Zbierzmy, bo chyba nikt nie zbiera to. To ja sobie zbiorę.
Dobra. Ileś sekund już chyba. Tak, klikłam w to. No i skończył mi się już VIP, tak. Myślę, że koniec VIPa. Oki, napisałam to i ten. Ale o dziwo się tutaj nie pojawiło, bo zwykle się tutaj pojawia, że skończył się VIP. No to tak, już nie jestem VIP, a <laughs> cały czas jestem. No jak jeszcze nie koniec, jak już mi skończył. Napisałam to ten. Tobie jaki pozdrowisz, kiedy wrzucisz? Pozdrawiam Lena 41236. YouTubie, jaki pozdrowisz, kiedy wrzucasz? Wrzucam dzisiaj. I napisałam. Cały czas siedzę w klubie VIP, a nie wrzuciło mnie ani nic. No ale dobra. Ale u mnie jest twój nick na żółto. Ale się skończył mi VIP, więc ten. A w ogóle tutaj nic nie ma, że ten nie wyskoczyło, więc nie wiem, może się jeszcze czy nie skończył. Ale już tutaj nawet nie ma tego takiego licznika, że...
No okej. <laughs> Cały czas jestem w klubie VIP. A co? Ciekawe, czy mogę jeszcze przyjmować. Nie, nie mogę. Mogę posiadać tylko 200 przyjaciół. O, jakie to smutne, bo nie mogę już znajomych przyjmować. Dobra, to ja już chyba kończę ten odcinek. No, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Za chwilę będę wrzucać. No i pa.